Wielu już zakłada wam koronę, zakłada wam medale i tak dalej, i tak dalej. Szampany są zmrożone w Częstochowie?
Nie, szampany nie są zmrożone. Szampany, mam nadzieję, będziemy mrozić, ale po pierwsze szampan nie musi być aż wcale aż tak długo przechowywany w chłodnym miejscu, żeby był zmrożony, a po drugie my podchodzimy spokojnie, bo jeszcze parę meczów przed nami. E, wiem, że to jest też tak, że wiele osób już faktycznie tą koronę nam na głowę wkłada, ale my od tego się na razie odżegnujemy. Wiemy, jaka jest przewaga w tabeli, ale jeszcze parę meczów musimy wygrać.
Sytuacja jest dla was i idealna, no bo przewaga jest duża, ale też trudna, no bo, no bo trudno jest tak ciągle, ciągle uciekać.
Tak, e, przyznam szczerze, że e, ten ostatni mecz z Pogonią trochę takiego e, jeszcze większej wiary w nas natchnął, bo, bo wiele osób spodziewało się po zwycięstwie Legii w, te, w tamtej kolejce, że mecz z Pogonią będzie bardzo trudny e, i tam stracimy punkty, a finalnie okazało się, że wywieźliśmy trzy punkty ze Szczecina, utrzymaliśmy tą, ten dystans nad e, Legią i dlatego uważam, że mamy e, dobrą sytuację wyjściową, nawet powiedziałbym bardzo dobrą, ale jeszcze za wcześnie, żebyśmy świętowali.
Czy zdołacie utrzymać skład w takim mniej więcej, takiej postaci, w jakiej wygląda to, to teraz? Wiadomo, że mistrz Polski często jest po prostu rozkupowany.
No pewnie nie, ciężko zadeklarować, czy dokładnie w stu procentach ten skład będzie taki sam, natomiast pamiętajmy, że Mistrzostwo Polski czy Puchar Polski jest tylko jednym z etapów. My ch-, chcielibyśmy w europejskich pucharach zajść dalej niż w poprzednich dwóch edycjach, e, więc musimy mieć odpowiednio silną drużynę. Nad tym pracujemy już od pewnego czasu, jeżeli chodzi o nowych zawodników, ale na pewno nie chcemy się pozbywać tych zawodników, którzy stanowią o sile Rakowa.
Cieszył pan się wczoraj z zwycięstwa Lecha, trochę fajnie dla całej polskiej piłki, nie tylko dla samego Lecha.
Bardzo się ucieszyłem przed meczem. Trzymałem kciuki mocno i informowałem, rozmawiałem też o tym z prezesem Klimczakiem. Po meczu gratulacje, bo naprawdę duża rzecz dla polskiej piłki, polskiej piłki klubowej. Mam nadzieję, że za tydzień powtórka, a potem przy odrobinie szczęścia trzeba myśleć o dalszych etapach.
Trochę pozytywnej zazdrości pan czuje, czy chęć powtórzenia tego albo, albo pójścia jeszcze dalej niż Lech Poznań, no bo wy, wiele na to wskazuje, będziecie grali w eliminacjach do, mistrz, do Ligi Mistrzów.
Ja nie lubię słowa zazdrość, jeżeli chodzi o tego typu działalność. Bardziej chciałbym odnieść się do takiej sportowej rywalizacji. My w tej sportowej rywalizacji na pewno swoje będziemy chcieli pokazać. Cieszymy się z tego sukcesu Lecha, bo to też odbicie w rankingu i to dla wszystkich polskich klubów ma znaczenie. Natomiast my chcemy ze swojej strony pokazać, że Lech w tym sezonie zrobił duży sukces, czy robi duży sukces, a my w kolejnym sezonie nie, możemy nie być gorsi.